Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek siódmego tygodnia wielkanocnego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Jana słyszymy takie oto e, zdania. Na początku Ewangelii uczniowie mówią do Jezusa: teraz Ci wierzymy, bo mówisz do nas otwarcie, nie w przypowieściach. E, wiemy, że jesteś Synem Bożym, że od Niego przyszedłeś. A Jezus im mówi: teraz mi wierzycie? A za chwilę się wszyscy rozproszycie. Za chwilę wszyscy pójdziecie w swoją stronę, zostawicie mnie samego. Ale nie martwcie się. Jam zwyciężył świat i po to wam mówię to, abyście mieli pokój Chrystusowy. I kochani, zobaczcie, jakże jest piękna i aktualna ta Ewangelia w naszym życiu. Zobaczcie, że i do nas Jezus mówi: wierzycie mi, a macie rozproszenia. Macie rozproszenia na Eucharystii, macie rozproszenia na modlitwie, uciekacie od adoracji, nie chcecie ze mną przebywać, nie chcecie się ze mną modlić. Mamy problem w tym, aby no właśnie oddać tę chwilę wspólnej mszy świętej, wspólnego czytania Słowa Bożego. Mamy problem, aby właśnie tak w takim spokoju i w ciszy rozpoznać to, co Chrystus do nas mówi. A to są właśnie te rozproszenia, o których On do nas mówi. Dlatego prośmy Pana Jezusa właśnie o to, abyśmy potrafili całkowicie oddać Mu choć tę chwilę modlitwy, bez zmartwień, bez rozproszeń, bez zajmowania się tym, co proponuje dzisiejszy świat, tym, co mamy zrobić za chwilę, tym, co będziemy żyli w danym dniu. Po prostu niech te rozproszenia nie będą przyczyną tego, że ja nie będę mógł rozmawiać z Bogiem, że ja nie będę mógł skupić się na modlitwie, na Eucharystii, na Słowie Bożym. Prośmy właśnie o to dzisiaj poprzez no właśnie tą usłyszaną Ewangelię. Daję wam, mówię wam o tym, abyście mieli pokój serca. Jam zwyciężył świat, wy się nie martwcie. Życzę wam, kochani, takiego całkowitego oddania Chrystusowi, skupienia się na rozmowie, na modlitwie, a Boże błogosławieństwo niech nam w tym dopomoże. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.